Cieszę się, że jako ekspert fundacji mogę tutaj i tu zarówno na żywo, jak i online mówić do Państwa sekretarzy. Na jesieni przygotowujemy spotkania dotyczące zarówno sygnalistów, jak i no niestety otwartych formatów danych. Mówię niestety, ponieważ to są wszystko nowe jakieś obowiązki, które będą dla samorządu ważne i trzeba będzie wdrożyć. Tak samo jak na bieżąco będziemy przyglądali się, mówię, w liczbie my jako fundacja i ja Państwa ekspert tym zmianom w procedurze administracyjnej i praktycznym problemom. Rozkład jazdy jest już obliczony do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku, w związku z tym tutaj no mam nadzieję, że często i skutecznie i efektywnie będziemy się z Państwem spotykali. Zapraszam na te wszystkie spotkania, w których nie tylko ja jestem, ale także organizuje fundacja, tym bardziej, że one są zawsze bardzo merytoryczne i kierunkowo nastawione na J S T.